Cześć, z tej strony White Bits, a to nasz podcast Zero Waste Communication, w którym sprawdzamy, rozmawiamy, dociekamy, jak skupić się w komunikacji marketingowej na tym, co się liczy. Nazywam się Paweł Stępniak, jestem właścicielem agencji digital marketingowej White Bits i będę hostem naszego dzisiejszego podcastu Zero Waste Communication. Dziś moją gościnią jest Iza Świenc. Opowiedz, czym się zajmujesz w White Bits.
Cześć, dzięki Paweł za zaproszenie. Na co dzień zajmuję się koordynowaniem i realizacją działań płatnych dla klientów White Bits.
Bardzo treściwie i na temat. Nawiążę teraz do tego, co jest tytułem i celem naszego spotkania. Jest to rozmowa o kampaniach lead generation. Chciałbym się z Tobą podzielić taką moją obserwacją i zapytać Cię o zdanie. Kiedy rozmawiam z klientami w branży B2B, bo zazwyczaj wtedy potrzebne są leady. Leady są potrzebne do tego, żeby później napędzać sprzedaż i tak dalej. I to, czego oni potrzebują, to są dobre, jakościowe leady, z którymi coś potem można zrobić. Kiedy rozmawiamy o budżetach, o skali takiej kampanii, to często słychać obiekcje i obawy o to, czy, mówiąc kolokwialnie, ten budżet nie będzie przepalony. Kiedy takie określenie pada, to ja rozumiem, jak my zadbamy o efektywność, jak my zadbamy o to, że cena leada będzie akceptowalna. Pytanie zadam trochę jak nasi klienci. Jak nie przepalić budżetu, kiedy chcę wygenerować leady?
I to jest takie pytanie, które rzeczywiście często pada od naszych klientów i klienci do nas zgłaszają się z takim zapotrzebowaniem na leady i od razu właśnie z taką potrzebą, żeby to były dobre leady, które sprzedają.
Mhm.
No i to jest zazwyczaj trochę pułapka, bo często takie skupianie się tylko na leadach prowadzi do tego, że właśnie kończy się to przepaleniem budżetu.
Jak to? Przecież ja chcę leady.
No właśnie.
<laughs> To o czym mówisz? Na czym powinienem się skupić?
Szczególnie właśnie w takich branżach, gdzie proces decyzyjny jest bardzo długi, czyli automotive, gdzie to trwa 3-6 miesięcy, zanim klient podejmie ostatecznie decyzję.
Mhm.
Ciężko jest od razu puścić kampanię generującą leady i zdobyć już leady od osób, które są na tym końcowym etapie, którzy później jako kontakty zostaną przekazane do handlowców i okażą się tymi wartościowymi kontaktami, które zakończą się sprzedażą.
Właśnie poruszyłaś kwestię branży automotive. Ja wspomniałem o branży B2B, to jest jakoś mi bliższe, może ja częściej tymi tematami się zajmuję, ale branża automotive to jest bardzo ciekawa działka. Ty masz bardzo dużo doświadczenia w tej kwestii. Z tego co wiem, to co 90% twoich działań skupia się właśnie na branży automotive i pozyskiwaniu leadów. Mam rację?
Na pewno 90% to są kampanie na pozyskiwanie leadów i też na pewno większość to są w branży automotive.
Mhm. Mhm.
I jeśli mówimy o pozyskiwaniu leadów w branży automotive, to mówimy o czym?
To mówimy o pozyskaniu kontaktu do osoby, która jest zainteresowana zakupem. Najlepiej właśnie do takiej osoby, to jest, można powiedzieć, że to są wartościowe leady, która już jest na końcowym etapie podejmowania swojej decyzji. Często już jest zdecydowana na konkretną markę i potrzebuje konkretnej oferty i obsługi ze strony handlowca.
Gdzie jest haczyk? Gdzie jest ta trudność w pozyskiwaniu leadów? Bo rozumiem, że ta obawa, ona jest dosyć powszechna, że ja przepalę budżet, to znaczy wydam dużo pieniędzy i będę miał mało leadów, albo będę miał leady, które mi nie przyniosą sprzedaży.
Bardzo dużo rozmawiamy o koszcie leada i to jest jakby główny czynnik, na który zwracamy uwagę, realizując kampanię. To jest jakby tak naprawdę podstawa.
Im taniej, tym lepiej?
Zazwyczaj tak podchodzą do tego klienci.
Mhm.
Im taniej, tym lepiej.
Mhm.
Dopóki nie zaczniemy schodzić niżej, jeśli chodzi o ścieżkę tego leada. Pozyskujemy leada w jakimś określonym koszcie i możemy uznać, że to jest lead drogi albo tani, inaczej sobie to wyobrażaliśmy na przykład. Ale później warto zobaczyć, czy ten lead jest wartościowy rzeczywiście, bo jeżeli okaże się, że pomimo tego, że uznaliśmy, że może to jest drogo, to ten lead przejdzie przez weryfikację call center, a na koniec jeszcze okaże się, że właśnie z tego kontaktu klient kupił, to wtedy już ta ocena może być zupełnie inna i inaczej możemy ocenić te działania pod kątem kosztu.
Mhm. Mówisz o tym, co się dzieje po pozyskaniu leada? Jak to sprawdzamy? Czyli bierzemy, próbując ocenić skuteczność kampanii, bierzemy pod uwagę to, co się działo później, a przed pozyskaniem leada.
A przed też warto właśnie zadbać o to, żeby być z tym użytkownikiem w tym jego procesie decyzyjnym i odpowiadać na jego potrzeby, ewentualne bolączki czy problemy, jakie będą się pojawiały podczas podejmowania decyzji, po to, żeby oszczędzić pracy później handlowcom. Najlepsze leady są takie, które trafiają już do handlowca właśnie od osoby, która już wcześniej dostała odpowiedź na takie podstawowe pytania związane na przykład z tym, jaki model jest dla ciebie najlepszy, też nawet jaka oferta jest dostępna.
Mhm.
Więc o to warto zadbać, budując kampanię, żeby użytkowników już wcześniej też edukować i przygotowywać do tego, żeby zostawili już kontakt w momencie, kiedy są poinformowani na tym już tak naprawdę ostatnim etapie, kiedy są już gotowi do tego, żeby podpisać umowę i handlowiec może zająć się już tylko sprzedażą, a nie edukacją.
Z mojego doświadczenia właśnie wtedy takie leady są oceniane jako te wartościowe i nawet jeśli są trochę w wyższym koszcie, to ostatecznie nie można wtedy raczej uznać, że jest to przepalony budżet, bo taki kontakt może często kończyć się sprzedażą.
Ostatecznie, czyli licząc już cały koszt pozyskania klienta.
To jest już bardzo długi, <laughs> duży temat, jak liczymy koszt pozyskania klienta. Realizując kampanię, skupiamy się na tym, jak to wygląda od strony kampanii. Sam koszt pozyskania klienta, myślę, że to jest tak szeroki temat i przez to właśnie, że tutaj mówimy o automotive, tak dużo czynników wpływa na podjęcie tej decyzji, że myślę, że nie jest to też rolą, myślę, agencji, żeby tak na co dzień w to wchodzić.
Nie wchodzimy w te rejony, to już...
Jesteśmy otwarci, często zdarza nam się rozmawiać o tym z naszymi klientami, ale nie ma tutaj na to prostych odpowiedzi i prostych rozwiązań.
No i też nie mamy bezpośredniego wpływu na bardzo dużo rzeczy.
Dokładnie.
Okej, czyli mówisz tutaj o całym planie tego, jak docieramy do konsumenta, w którym momencie proponujemy mu zostawienie leada i o tym, co się dzieje dalej. Czy tutaj powinno paść magiczne określenie lejek sprzedażowy?
Możemy użyć takiego określenia właśnie lejka sprzedażowego. I w taki sposób też staramy się projektować kampanie, żeby odpowiadały lejkowi sprzedażowemu i temu, co na poszczególnych etapach tego lejka jest potrzebne naszym odbiorcom do podjęcia ostatecznej decyzji.
A jeśli nie chcielibyśmy używać określenia lejek sprzedażowy, to moglibyśmy po prostu powiedzieć, że jest to plan na to, żeby zasilić konsumenta informacjami, tak jak mówiłaś, tak? Żeby on wiedział, czego chce i w odpowiednim momencie zaproponować mu zostawienie leada, wtedy, kiedy on ma intencję tego, żeby w ogóle rozmyślać czy rozważać zakup.
Można to podzielić na kilka modułów. Właśnie potrzebny jest plan komunikacji, który właśnie też odpowiada tym wszystkim etapom podejmowania decyzji. Potrzebny jest plan kampanii, podział działań na poszczególne platformy, a później odpowiednia struktura kampanii na poszczególnych platformach, która zakłada synergię właśnie też tych wszystkich platform, żeby do końca ostatecznie doprowadzić tego użytkownika już takiego wyedukowanego chwilę przed podjęciem ostatecznej decyzji do zostawienia kontaktu.
Czyli de facto plan, który odpowiada na pytanie, co chcemy powiedzieć człowiekowi i w którym miejscu.
Dokładnie.
Czyli można powiedzieć, że przepalanie zazwyczaj wiąże się z tym, że tego planu zabrakło.
No myślę, że tutaj zdecydowanie brak takiego planu, jak podejdziemy do kampanii, co chcemy osiągnąć i w jaki sposób możemy to osiągnąć, na pewno będzie wiązało się to z przepaleniem budżetu. Myślę, że takim najczęstszym problemem, z jakim się spotykamy, kiedy przychodzi klient i potrzebuje leadów, to jest to, że leady są mu potrzebne i myślenie o tym, że do tego, żeby pozyskać leada, potrzebujemy też innych kampanii, czasami też innych kanałów, też dobrej oferty, często jest właśnie gdzieś tam poza. Takie skupianie się bardzo na tym, że potrzebujemy leadów w konkretnym koszcie, sprawia, że możemy się zmierzyć później z tym, że leady są słabej jakości. Z takich leadów później Nie ma dalszej obsługi klienta, nie ma sprzedaży. No i myślę, że to możemy wtedy nazwać przepaleniem budżetu.
Iza, gdybyś miała jedną radę pozostawić naszym słuchaczom, co sprawdzić, o co zapytać, o co zadbać, jeśli prowadzę kampanię leadową z agencją?
Na pewno warto zwrócić uwagę na to, że nie skupiamy się tylko na samym generowaniu leadów, że wspólnie z agencją albo jako marketing firmy powinniśmy mieć przygotowany plan takiej kampanii. Jeżeli mamy kilka agencji, które zajmują się różnymi kanałami, to warto też zadbać o to, żeby te kanały ze sobą współpracowały, a nie skupiać się na poszczególnych wynikach, na poszczególnych kanałach. Co jest najważniejsze, to plan kampanii.
Czyli upewnić się, że taki plan jest i ktoś w ogóle o tym planie pomyślał.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm. Mam do ciebie jeszcze jedno pytanie. Ile powinien kosztować dobry lead w branży automotive?
To jest chyba częstsze pytanie niż to, jak nie przepalać budżetu. <laughs>
Tak, mówimy o tym planie i tak dalej, to są piękne słowa, ale powiedz, <laughs> ile to może kosztować? Zakładając, że kampania jest dobrze przemyślana, że zakładamy, że z tej kampanii mamy zainteresowanych zakupem. Powiedz, w jakich kwotach zazwyczaj się poruszamy?
No i tutaj musi paść chyba, to zależy.
Mhm.
<laughs> Bez tego nie da się odpowiedzieć na to pytanie, ale żeby też nie było to takie ogólne, myślę, że warto zrobić estymację taką na start, na początek, żeby założyć sobie jakiś koszt, który jesteśmy w stanie ponieść, na przykład na początek, żeby wygenerować sobie na przykład kilkadziesiąt czy kilkaset leadów w jakimś określonym koszcie i później dopiero sprawdzić, czy to ma sens.
Ding. Daj mi jakiś konkret. Jeśli miałbym sobie w głowie przemnożyć jakieś kwoty, wiesz, zaplanować budżet nawet bardzo orientacyjnie.
Potrzebujesz liczby. Dobrze się odnajdujesz w roli klienta. <laughs> Takie pytania rzeczywiście często padają i tutaj jestem w stanie powiedzieć, jak to wygląda zazwyczaj. Uruchamiając taką pierwszą kampanię, załóżmy dla nowej marki, z którą jeszcze nie współpracowaliśmy, nie mamy danych historycznych, to możemy na podstawie naszego doświadczenia założyć, że taki lead powinien kosztować tak od 70 do załóżmy 170 zł, po to, żeby móc później z tego wyciągać dalej wnioski.
Mhm.
Ale tak, to są widełki, na nich można zaczynać pracować, a później wszystko zależy od tego, jaka jest oferta, na jakim etapie jesteśmy.
To już bardzo konkretne widełki. Dzięki. Mhm. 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 Bo rozumiem, że lead za 350 zł, on też może być dobry.
Może być dobry, wszystko zależy od tego, co chcemy sprzedać,
Tak, przy określonych założeniach i planie. Mhm.
jak mamy to wszystko zaplanowane i jak później jesteśmy w stanie zmierzyć i uzasadnić koszt takiego leada.
Mhm. Iza, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Poruszyliśmy kilka wątków, które na pewno można by zgłębiać. Na przykład myślę o rozmowach z handlowcami, jak ich przygotować do tego, żeby dobrze zarządzać leadami, które są pozyskiwane, prawda?
Dokładnie.
To jest temat rzeka.
Takie tematy są też u nas w sumie na porządku dziennym i tak naprawdę jak zaczynamy rozmawiać z klientami o wynikach, o kosztach, to temat handlowców zawsze się pojawia.
Temat CRM-a się kłania, tak?
Tak, dokładnie.
Integracji, które wspierają analitykę.
Dokładnie. A zdarzało nam się też rozmawiać właśnie bezpośrednio z handlowcami o kampaniach, szczególnie przy realizacji kampanii na Facebooku. Tutaj to jest właśnie ten temat rzeka, który...
To są na pewno bardzo ciekawe rozmowy.
Dokładnie, który zawsze zaczyna się od tego, że leady z Facebooka są słabe, a później po takiej dłuższej rozmowie, analizie dochodzimy do wniosku, że jednak warto, tylko może trzeba zmienić niektóre rzeczy.
No tak. Fakty, mity, przekonania na temat leadów z Facebooka to jest coś, <laughs> co musimy napisać do innego podcastu.
Tak, to będzie temat następnego podcastu.
Dzięki wielkie za spotkanie.
<laughs> Dzięki.
Do usłyszenia i do zobaczenia.